Wszystko widzieliście? IP, PESEL? Wszystko? Oj nie, to niedobrze. Mamy moda do nazwisko psa. Mamy moda do Dark Souls 2. Bearer of the Curse. Mod... Dam tutaj wam całą listę, bo na YouTubie, bo nie będę... Teraz nie pamiętam, co on dokładnie zmienia, ale zmienia dosyć dużo rzeczy. Zmienia bronię, dodaje clutter do świata, powinno być nowe oświetlenie. Powinno być nowe oświetlenie. Generalnie powinno zmienić trochę sporo rzeczy, tylko z jakiegoś powodu nie rozumieć dlaczego nie chce mi zupdate'ować rozdzielczości. Panieńskie nazwisko psa chcecie.
Perhaps you've seen it, maybe in a dream, a murky, forgotten land.
Radom?
A place where souls may mend your ailing mind. You will lose everything once branded. The symbol of the curse. An augur of darkness. Your past, your future, your very light. None will have meaning, and you won't even care. By then, you'll be something other than human. A thing that feeds on souls, a hollow. Long ago, in a walled-off land far to the north, a great king built a great kingdom. I believe they called it Drangleic. Perhaps you're familiar. No, how could you be? But one day you will stand before its decrepit gate without really knowing why.
Czyli to jest chytra baba z Radomia. Stocznia Gdynia widzę. Ładna.
Like a moth drawn to a flame, your wings will burn in anguish, time after time. For that is your fate, the fate of the cursed.
Radom Dworzec. Małpy? Nie wiedziałem, że gramy w Wukonga. Co to za herezja farmazony? Ale to prawda. Dark Souls 2 jest bardzo drewniane.
What seems to be the ruckus?
Oh my, your face.
Spójrz na siebie, stara ruro.
The face of the curse. It's an undead. An undead has come to play. <laughs> They all end up here. All the ones like you. You spoke to that kind old dear, didn't you?
You're finished.
Nie, no nie jest tak źle.
You'll go hollow. Yes, you'll become one of them.
Hollows prey upon men, feast upon their souls. This is the fate of the cursed.
Czy to Najwyższa Rada Inkwizycji?
What is your name?
Moje imię brzmi... Moje imię to GLUTFLUT. Czy GLUTFLUT to na pewno twoje imię? Zdecydowanie.
Oh, at least you know your own name. Here's Reward for sharing. It's a human effigy.
Take a closer look.
Who do you think it's supposed to be?
Twoja matka?
Think back, deep into your past. Yes, it's an effigy of you.
Nieprawda, ja tak nie wyglądam.
All people come here for the same reason. To break the curse.
You're no different, I should think. Doesn't stand a chance. Well, you never know.
Ha, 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 dobre, ha, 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 ha.
Go through the door and trot along to the kingdom. But remember, hold on to your souls. They're all that keep you from going hollow. Oh, I'll fool you no longer. You'll lose your souls. All of them. Over and over again.
Ha, ha, dobre, ha, ha. A, śmieszne to. Aha. Aha. No, fajne. Nice! Nice! Podoba mi się, to jest bardzo ładny człowiek. No, człowiek to dużo powiedziane. Ale spójrzcie, jaki on jest ogromny w ogóle. Glut flut i się nie patyczkuje. Z nim nie ma żartów. Ponoć jego święta wypadają 19 czerwca, Boże Ciało. Jak nie przejdziesz w samych majtkach, to się nie liczy. Znaczy zależy, jakie będą pancerze, nie? Jeżeli będzie coś ładnego, no to założymy. A jak lecimy przede wszystkim w drip. Ale chodzenie, bicie ludzi w samych gaciach nie jest mi obce. To, co teraz masz, nie jest drip? To jest drip. Ale jeżeli znajdziemy... Kto beka? Po to zasłaniać te mięśnie? To prawda. I wasylki! Nie mamy. I musimy dawać kamienie. Oni lubią kamienie. Wszystko jest przede mną. A sen, marzenie, tylko jedno. Wyglądać jak glutflut. Ała. Na gołą klatę przyjął tą strzałę, no bo on jest zajebisty, widzisz go? Myślisz, że on coś poczuł w ogóle? Nie wiem, czy jest po co wchodzić do tamtej trumny, bo tamta trumna, moi drodzy, sprawia, że zmieniamy płeć. Ja nie wiem, czy jest sens ku temu. W sensie, jeżeli chcecie, to zmieńcie sobie płeć. Jakby go slay, ale glutflut, nie wiem, czy to jest wymagane dla niego. Jego mięśnie powodują tą ikonkę tarczy, a czyli on ma takie spazmy po prostu i nie może się zrelaksować.
Majula jest tak zajebistym hubem, jest tak piękna. Ale się świecimy! Damn, boy!
You're merely a
Oiled up. Mod jeszcze dodaje właśnie coś takiego, że możemy widzieć dalekie miejsca, bo normalnie w Soulsach, w sensie normalnie w dwójce, tego zamku w ogóle tam nie ma, nie widać go. Będziemy zaczynać od Heidi. Możemy, jeżeli chcecie, możemy zaczynać od Heidi.
And one without much time remaining.
O Boże. O nie.
Oh my.
Oh shit, oh fuck.
Haste make.
Jak je zabijemy kilka razy, będzie zajebiście śmiesznie. Karaczany? Do tego ciężko je trafić.
You do have a rather pleasant scent.
O, dzięki. Nowy olejek, thanks girl. Klucz Grasta. Czemu mu go po prostu nie dasz? Kowal potrzebuje tego klucza, co ty z nim robisz? Oddaj. Ten ostatni pierścionek to radomski translator. Pozwala słyszeć głosy przeciwników. Jezu, jakie on ma ogromne plecy. Trochę dupsko ma małe jak na taką dowaloną budowę na górze. Po prostu ma bardzo zbite nogi. Od siadów już by BBL miał. Mam ci zaufać? Wiesz, co mówisz? Ja ci ufam, Ada. Ale wiem, że jakbyś skoczyła z mostu, to nie dlatego, że wiesz, że jest bezpieczne, tylko dlatego, że chcesz zeskoczyć z mostu. Wieża płomienia Heidi. Heide, Heidi, hi bitches. My z wami w sumie tak niedawno walczyliśmy, co nie? Nie w tej grze, ale... Ała! O Boże. Ała! Jeden? O mój Boże. Dobra, będziemy liczyć śmierci. Fine by me. To nie wina fluta, to prowadzący. Prowadzący. Trochę się przypiekliśmy. Za długo siedział w piekarniku. Padniesz? Byłoby I mean, niczego innego nie chciałem. To zależy, jak dobrze liczę do trzech. Średnio. Gubię się po dwóch. Nie martw się, wszystko się ułoży. Nie byłbym taki pewien, Ada. Ale czemu oni cały czas mi dropią swoje spodnie? Czy my damy radę ciebie jakoś stąd? Raz, dwa, trzy. Nie wyszło nam. Ale może jeszcze nie wszystko stracone. Nice! O to chodziło. A czemu on tak w ogóle wygląda, jakby dosłownie po prostu się przypiekł?
I have come to spread the art of miracles, a practice of which I am a disciple, and see that you are well suited to comprehend their.
Nawet nie jest tak, że on wygląda, jakby był pusty. Czemu Glut tak wygląda? Bo jest pusty! Umarł. Jakbyś umarła, Ada, to też byś tak wyglądała. Też jestem pusta, a nie wyglądam tak? Ale nie umarłaś. Ale wszyscy się tak świecą w ogóle. Wszyscy są tutaj oiled up. O lera, wszyscy są... O! Jędrzej, kojarzysz może takiego NPC-a, któremu możemy dać taki fajny strój? Co jeśli ona też będzie naolejona? O tak! Ciągnij GLUTFLUT. A! Patrzcie na to. Easy. Ale ślicznie, wow.
Ta lokacja jeszcze nigdy nie wyglądała tak ładnie. Wow. No oprócz tych cieni, co się ładują, ale ej, wygląda to naprawdę ładnie. Nie, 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 GLUTFLUT! Ja generalnie bardzo dużo nie pamiętam z Dark Souls 2. Także jeżeli ominiemy jakiś sekret i będziecie o nim wiedzieli, to mi napiszcie. Bo ja po prostu dużo rzeczy nie pamiętam. Ojejku, ja wiem, że ty jesteś trudny, stary. Jesteś twardy. Jak ja. O, jeszcze żyjesz. O, kurwa! Uff. Miecz z Hyde. Hyde? Heidi? Miałem dzisiaj w planach babcię? Tak. No. Znaczy, grę. Grę, nie faktyczną babcię Jędrzej. Nie. Nie. To nie tak. To nie tak, jak myślisz. To się da wytłumaczyć. Nie rozumiem jednej rzeczy. Gramy sobie Dark Souls 2, dobrze się bawimy, więc gdzie jest Tomek? Tomek nie lubi dobrej zabawy. Zacznijmy od tego. Pewnie robi teraz coś odpowiedzialnego albo gra w jakieś Hell Let Loose czy inne nudne rzeczy. Dużo powodów do marudzenia? Oj tak. Czasami spadnie w Chained Together, nie przeprosi nawet. Jak nie będziemy ostrożni, to ziomeczek potrafi nas zone-shotować. Ale na szczęście jesteśmy zajebiście ostrożni, więc nie ma szans, żeby nas zabił. GLUTFLUT jest po prostu inaczej zbudowany. Szkalujstwa? To nie są żadne szkalujstwa. To jest sama prawda. Otwieraj to, Marian. Otwieraj! Uuu, boskie iframesy. To, że ten człowiek ma tak insane podbródek, to ja nawet nie. Z drugiej strony, czy na pewno GLUTFLUT jest człowiekiem, czy jest po prostu już bogiem? Prosto w łydkę. Myślałem, że to przeciwnik. Straszyłem się. Ej, a myślicie, że to z bombami dalej działa? Chyba naprawili. Cholera, tylko się ośmieliłem. Ośmieliłem? Ośmieszyłem. Ośmieliłem spróbować i się ośmieszyłem. O, no to chciałem powiedzieć. Ja to mam jednak... Ja to jednak potrafię w słowa. O. Potrzebujemy latarni. Latarni? Pochodni. Aj, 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 ała. Aj, aj, aj! Es ist oder schön. Jest taka piosenka.
Chyba nie wypał, stary. Oh, fuck me. No, no, no! O Jezu, jak dobrze. Teraz ty. Bo nie potraficie wchodzić po drabinach, co nie? Nie. No dobra, nie, w sumie czekaj. Jak jesteś tylko ty, no to damy radę. Nie! Już gorzej. Zajebiście. Bitch? Bitch, I'm him. Denis? Penis! Patrzcie na to, czat! Denis! Penis! Wiesz, że nieładnie tak niszczyć komuś budynki, nie? Trzeba za to zapłacić. Nie ma sprawy, stary, ja zapłacę blikiem. A to są ci, których ja zrzuciłem, tak? No wiem, że ten dzień kiedyś nastąpi. Kiedy znowu się spotkamy. Jezu, to jest trochę scary as fuck. Nie wyszło idealnie, ale jest możliwe. Easy. GG easy. Well played. Jeżeli dobrze pamiętam, to ty jesteś po prostu zakopany. Ty się raczej nie ruszysz, co nie? O, nieważne. Źle pamiętam. A. Ha. Stare, dobre Dark Souls 2, co? Kurwa, a ja utknąłem? Wypuścisz mnie? Wow! Wow! Tak to się robi w Drangleic. No, nie tak! Nie tak! O! Wyłonił się!
Chyba jest głupi. Był. Beka, nie? Bullshit jak zwykle od Miyazakiego. A! To nie Miyazaki, tylko Tanimura. Idziesz i płonąca beczka nagle na ciebie spada. Tym razem to jest Tanimura. Cholera jasna. Kula daje fula. To tutaj kula dała fula, a glut daje... Gluta? Tanimura małego masiura. <laughs> Kto to powiedział? Kto to powiedział? Przyznać się. Czat, dostaniecie bana. Wszyscy, naraz. Jednego dużego bana. Wasze grzechy nie zostaną wam wybaczone. A myślicie, że mogę to zrobić tak, żeby siebie nie wysadzić? Jezu, jak to wszystko boli. Zawsze tak bolało? A nie, bo jesteśmy w tych czempionach. No, coś przewiduje, że to się nie skończy za dobrze. Dlaczego mnie? Dlaczego mnie, ziomie? Ups! Ej, ale tego już nie wysadził. O! To nowość, to chyba z moda. Ale nie, no przecież on dalej byłem w animacji! Dalej byłem w animacji! Dosłownie dalej byłem w animacji, nie mogłem niczego zrobić. No jeszcze dyszał nade mną, jak umierałem. Gdzie ty tym celujesz, idioto? O! Są klucze do DLC. Patrz na to. Debile. No fucking way. Naprawdę to już zdobywamy tutaj? Jest mi ciężko wymawiać to imię. Glutflut, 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 glutflut. No, jest ciężko. Glutflut, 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 glutflut. Nope, ciebie się trzeba... Zapomniałem, że teraz przecież jak ja to zaatakuję, to wszystko pierdolnie. Menda! Dobra, czat, pierwszy boss.
Ale masz dziurawą mordę, stary. Dark Souls 2 jest też trochę symulatorem bicia po łydkach. I słabych hitboxów. To mnie nawet nie trafiło i wy to bardzo dobrze widzieliście, że mnie to nawet nie trafiło. I teraz sobie urywa rękę. Jest na nas tak zły, że urwał sobie łapę, czaicie to? Jak wściekli musicie na kogoś być. O, o. Easy.